Cześć, witam wszystkich na kanale Krzysiek w drodze. Dzisiaj witam Was z Bieszczad, a raczej z Przedgórza Bieszczadzkiego. Dzisiaj zabiorę Was na wycieczkę na górę Korbanię. Chcę Wam pokazać, jakie przepiękne widoki można dzisiaj zobaczyć. Wczoraj popadało, dzisiaj mamy bardzo czyste powietrze, w sam raz do obserwacji gór, dalekich i bliskich. Przyjechaliśmy do Bukowca, miejscowości w gminie Solina. Stąd udamy się na szczyt Korbanii. Korbania, góra o wysokości osiemset dziewięćdziesiąt cztery metry. Przejdziemy z Bukowca z tego miejsca po zielonym szlaku na szczyt Korbanii, gdzie jest wieża widokowa, nowa wieża widokowa, wyremontowana, kiedyś była stara, ale teraz mamy już nową wieżę. Zobaczymy dzisiaj piękne widoki, bo pogoda naprawdę dopisuje. Zapraszam z nami na wycieczkę na górę Korbanię. Jesteśmy na parkingu w Górnym Bukowcu, stąd właśnie wyjdziemy na szczyt Korbanii. Tuż zaraz powyżej parkingu w Bukowcu znajduje się wejście na zielony szlak, więc schodzimy z leśnej drogi i udamy się pod górę. W tą stronę, w stronę północną, jest trasa rowerowa oznaczona kolorem niebieskim i prowadzi do Bukowca. Wyjeżdża się nią pod Krywulą przy moście nad rzeką Solinką. Zaś w tą stronę, pod górkę, trasa biegnie po leśnej stokówce do miejscowości Polanki. Można też przejechać nią w stronę Łopienki. A tutaj mamy taki chochlik drukarski na samym wejściu na szlak, ponieważ na Korbanie jest czas wytyczony dwie godziny i trzydzieści minut, ale ktoś widocznie stwierdził, że jest tutaj błąd i napisał godzina, godzina dziesięć minut. Później gmina Solina oznaczyła znowu na nowo, widać nowa tabliczka, godzina trzydzieści i to jest jak najbardziej realny czas wyjścia na szczyt.
Idziemy na górę. Dzisiaj, dzisiaj jest piękna pogoda. Prawie bezchmurne niebo, małe obłoczki tylko. Temperatura coś koło piętnaście siedemnaście stopni, ale w niektórych miejscach jest bardzo silny i zimny wiatr. W tej chwili idziemy małą dolinką, więc w ogóle wiatr nie jest odczuwalny, ale pewnie gdy wyjdziemy na szczyt Korbanii, to poczujemy jego moc. Zimna. I tutaj właśnie zaczyna się jedno takie bardziej strome podejście. Nie jest może zbyt długie, ale na pewno męczące. Jestem na stromiźnie pod Korbanią. Na spokojnie. Można powolutku spacerkiem sobie iść. Stopień trudności w skali od jeden do dziesięciu. Dla mnie cztery, pięć. Dla niektórych może być to osiem, dziewięć. Każdy liczy pod siebie. Za nami pierwsze widoki. Tam daleko widać górę Jawor. Lekka przecinka leśna, a pod nią, a pod nią widać zawóz. Oto, oto właśnie góra Jawor, a tu bliżej widać zawóz. No i osiągnęliśmy wypłaszczenie. Jest pod górkę, ale już nie tak mocno. Po tym stromym podejściu. Chwila lekkiego wypłaszczenia, a potem będziemy wspinać się dalej. No ale teraz przynajmniej się uśmiechnie.
Przynajmniej to widać, że nie robi to żadnych. I oto jesteśmy na drugiej części stromego podejścia. Byliśmy przez chwilkę, szliśmy taką lekko wzniesieniem po półce, a teraz znowu mamy dosyć ambitne podejście. Przy szlaku są też poukładane ławki, można odpocząć. Jedną minęliśmy wcześniej, teraz mamy drugą, ale po ostatnim naszym pobycie w tym miejscu las zmienił się nie do poznania. Mnóstwo drzew wyciętych, zrobiły się większe przestrzenie. No i kolejne wypłaszczenie. Jest lekutko pod górkę, ale to już jest spacerek. Ławeczka numer cztery i las koło niej jeszcze w przepięknej zieleni wiosennej. I znów takie chwilowe, mocne podejście, ale to już tylko chwilowe, bo coraz bliżej jesteśmy szczytu Korbanii. Jesteśmy już blisko szczytu Korbanii. Przed samym szczytem szlak zakręca w lewo i tak jakby obchodził lekko górę. Jesteśmy właśnie na tym zagięciu szlaku. Tutaj już nie będzie stromizn, będzie już taki bardziej trawersowaty.
Doszliśmy do skrzyżowania z leśną drogą, niedaleko szczytu. Przy tym skrzyżowaniu jest też ławka numer sześć. Szósta ławka na trasie, dosyć bardzo gęsto porozstawiane. Zawsze można sobie fajnie usiąść i odpocząć. Zbliżamy się coraz bardziej do szczytu Korbanii. Właśnie wchodzimy na Korbanię. Widać już wieżę widokową. Jest nowa, odbudowana, odrestaurowana i będzie można z niej podziwiać wspaniałe, wspaniałe, rozległe panoramy. Tu mamy miejsce piknikowe na Korbanii, wiatki, palenisko, a to właśnie szczyt Korbanii. No i jestem na wieży widokowej Korbanii. Troszeczkę przesadzili z tymi schodami. Są strasznie wąskie i strasznie kręte. Widoki są przewspaniałe, ale jednak wieje zimny wiatr. Będę się musiał jednak ubrać. Dzisiaj jest przepięknie, cudnie, czyste powietrze. I chciałem wam właśnie pokazać, jak wyglądają widoki, bo jestem pierwszy raz tutaj, gdy jest tak czysta widoczność. A to właśnie szczyt Korbanii widoczny z wieży widokowej. Miejsce piknikowe pod wieżą widokową na Korbanii. Widok na północny zachód, daleko widoczne Pogórze Dynowskie i pasmo Olchowieckie z górą Kopacz. Tutaj na północy mamy dzisiaj wspaniały widok na jezioro Solińskie. Widać pięknie zaporę, za nią góry Słonne i góry Sanocko-Turczańskie.
Po prawej stronie jeziora góra Jawor z dwiema wieżami. Za nim widać pasmo Żukowa i pasmo Stożka. W dole widać Bukowiec, za zatokami widać Zawóz. Tu mamy widok na wschód, najbardziej po lewej góry Sanocko-Turczańskie, szczyty Jaworniki i Biesiada. Jaworniki to jest najwyższy szczyt gór Sanocko-Turczańskich. W zasadzie po naszej stronie, bo ma dziewięćset osiem metrów. Za nimi na prawo jest Magura Łomniańska, tysiąc dwadzieścia cztery metry. To już jest pasmo rozłuckie po stronie ukraińskiej. Tutaj bliżej mamy pasmo Otrytu. Na samym końcu, na horyzoncie, na wschodzie widać Beskidy Skolskie. Prawdopodobnie, nie wiem czy dobrze widzę, ale widać nawet chyba szczyt Paraszki, jakby się tak dobrze przyglądnął. Tu na samym przedgórzu połonińskim mamy Dwernik Kamień, Stoły i Siwarną. I na końcu widać Bieszczady Wysokie, Gniazdo Tarnicy, Przełęcz Goprowską, Krzemień i Bukowe Berdo. Bliżej mamy Połoninę Caryńską, Połoninę Wetlińską, Przełęcz Orłowicza i tutaj pierwszy wystający Smerek. Na południowej stronie widać szczyt Łopiennika, tysiąc sześćdziesiąt dziewięć metrów. Łopiennik, drzewa go zasłaniają. Trasa z leśnego parkingu w Górnym Bukowcu do tego miejsca wyniosła dwa i dwie dziesiąte kilometra. I chyba coś troszeczkę było przekłamanie na tych drogowskazach, bo przy wyjściu z parkingu pisało trasa na Korbanię zielonym szlakiem godzina trzydzieści, a my, nie spiesząc się, lekkim, praktycznie spacerowym, yy, marszem wyszliśmy tutaj w czterdzieści siedem minut. Do Bukowca też będziemy wracać tą samą drogą pod wiatę na leśnym parkingu. A teraz pokażę Wam, jak wygląda miejsce na szczycie Korbanii. Szczyt Korbanii. Tutaj mamy wiatę. Można w niej przenocować. Są takie podłogi z desek, ławeczki. Śmiało można tutaj spędzić noc. Schodzę teraz do miejsca piknikowego pod Korbanią. Trzeba chwilkę odpocząć, posiedzieć przed drogą powrotną do Bukowca.
A oto teren piknikowy pod wieżą widokową. Jest palenisko ogniskowe. Terenem tym zarządza Nadleśnictwo Baligród, z tego co mi wiadomo. A tutaj mamy samą wieżę. Schodzimy z Korbanii. Jesteśmy w lesie poniżej szczytu. Zrobiło się dosyć ciepło, chociaż idziemy pod wiatr, ale trzeba zdjąć pulower. Właśnie doszliśmy do tego leśnego skrzyżowania z oznaczeniem szlaku czerwonego. Chociaż to jest taki lokalny, podszczytowy szlak. On prowadzi z Bukowca od Krywuli gdzieś w stronę Polanek. Nie wiem dokładnie gdzie, ale jeszcze nim nigdy nie szedłem. Tu właśnie jest w stronę, w stronę Górzanki. Szlak. Na zielonym szlaku, już w letnim umundurowaniu, schodzimy w dół, więc jest i troszeczkę cieplej. Idziemy do Bukowca tą samą drogą, więc widzimy się na dole. Chyba że stanie się coś fajnego, to wam to postaram się pokazać. Zbliżamy się do Bukowca, do miejsca, z którego rozpoczęliśmy wędrówkę na Korbanię. Kończymy wycieczkę na Korbanię. Wróciliśmy na parking w Górnym Bukowcu. Na parkingu tylko dwa samochody. Wiata pod Korbanią. Przy parkingu w Górnym Bukowcu można tutaj przenocować, odpocząć, ugotować, co tam kto tylko zapragnie. Obok palenisko ogniskowe.
W środku wiaty mamy stoły z siedzeniami, z ławami, naskładane drzewo, a także piec z blatem kuchennym. Można sobie rozpalić, zagrzać, ugotować jedzenie. Naprawdę fajne miejsce na odpoczynek po górskiej wędrówce, którą się tutaj kończy. No i zakończyliśmy naszą wycieczkę z Bukowca na Korbanię i z powrotem. Trasa w obie strony wyniosła cztery i cztery dziesiąte kilometra. W tamtą stronę szliśmy czterdzieści siedem minut czystego marszu. Powrotna droga zajęła nam trzydzieści sześć minut. Można wykorzystać popołudnie, aby się przejść spokojnym tempem spacerem na górę i wieżę widokową. Muszę przyznać, że pierwszy raz byłem na Korbanii w czasie, gdy jest takie czyste powietrze, kiedy można było podziwiać naprawdę wspaniałe panoramy dalszych łańcuchów górskich od Pogórza Bukowskiego aż po Beskidy Skolskie i Bieszczady Wysokie. Naprawdę, naprawdę dzisiaj się udała pogoda, było bardzo fajnie i opłacało się wyjść na tę górę, żeby doświadczyć wrażeń widoków. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, kończę już tą relację z tej wycieczki na Korbanię i mam nadzieję, że spodobał się Wam ten film, a jak tak, to pamiętajcie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam wszystkich, hejka, nara.